Cześć, ja jestem Grzesiek, a to jest kolejny film z serii o F dwa L u w praktyce. Ostatnio dostałem pytanie o to, jak robić przypadki F dwa L na plecach. No i zanim wyjaśnię, jak to robić, to na początek trochę teorii, ponieważ ona jest tutaj bardzo ważna. Dlatego, że podstawowym warunkiem tego, żeby robić przypadki na plecach, jest to, że nasze przypadki F dwa L robimy tylko w jednej grupie ruchów, to znaczy ruchów albo lewą ścianką i górną ścianką, albo prawą ścianką i też górną ścianką. Na przykład ten przypadek jest przypadkiem na lewą rękę i robię to jakimś wariantem cykla. Wróćmy do tego przypadku. Co decyduje o tym, że to jest przypadek na lewą rękę, bo przecież na pewno część z Was robi to na przykład w ten sposób. Robimy parę F dwa L i tutaj ruszamy prawą ścianką, tak? Tutaj kluczem jest orientacja krawędzi. Kostkę trzeba złapać w dobrej orientacji. Co to znaczy, że kostka jest dobrze zorientowana? To znaczy, że kolor centra przed nami i kolor krawędzi, która jest związana z naszym przypadkiem F dwa L, kolor krawędzi na górnej ściance są identyczne. Albo inaczej rzecz ujmując, dopasowując do bocznej ścianki, przypadek F dwa L mamy trzymając kostkę albo z lewej, albo z prawej strony. Nigdy nie jest tak, że ta krawędź jest przed nami i wtedy tutaj mamy prawo, lewo. Nigdy tak nie jest. No to znaczy oczywiście można tak próbować, ale jest to nieoptymalne po prostu, dlatego że tak jest szybciej. Łatwo jest zrobić e, kilka ruchów w cyklu. Te zasady, o których mówiłem, nie dotyczą oczywiście przypadków y, takich, kiedy krawędź siedzi w slocie, jest źle zorientowana. Tutaj przypadki, czy te przypadki F dwa L można rozwiązać algorytmem, można rozwiązywać na, na głowę, czyli wyjmując slota i później musimy dokonać rotacji, ale z takimi przypadkami już w takiej wersji tylko na tył trudno jest sobie poradzić. I zgodnie z tymi zasadami ja na przykład robię F dwa L w ten sposób, że najpierw rotuję kostkę, tak żeby złapać kostkę w dobrej orientacji, czyli center przede mną, kolor krawędzi u góry są identyczne i później dopiero robię mój przypadek F dwa L, niezależnie od tego, jaki algorytm wykonuję, ponieważ wiemy, że niektóre sytuacje mają kilka, czy mogą mieć kilka równorzędnych rozwiązań. Więc tyle takiej teorii bardzo pobieżnej. Więcej na ten temat jest tutaj w linku u góry. Chyba dwa czy trzy filmy na ten temat mówiłem, więc nie będę się już powtarzał. Natomiast teraz przejdźmy sobie <clears throat> do odpowiedzi na to pytanie, jak robić przypadki na plecach. Więc w skrócie robimy je dosłownie tak samo jak przypadki, kiedy slot mamy przed sobą. Na przykład ten przypadek robię w ten sposób.
Tak, natomiast gdyby mi się znalazł na plecach, robię oczywiście już prawą ręką, robię dokładnie według tych samych zasad, tych samych ruchów nawet, co widać po tym, że kostka mi się układa. Tak, weźmy sobie ten przypadek, znowu mamy, robię to taką sekwencją. Tak, natomiast jeżeli bym go robił na plecach, to robię dosłownie tą samą sekwencję, teraz jednak już na lewą rękę. No i jak widać też kostka się układa, więc to są dokładnie te same ruchy. Weźmy sobie na przykład taki przypadek. Tutaj rozwiązanie, które ja używam w takiej wersji podstawowej jest takie. Tak, natomiast jeżeli bym go robił na plecach, znowu dokładnie te same sekwencje. Jeszcze jeden, może jeszcze jeden przypadek, ten przypadek, gdzie mamy kostkę łapię oczywiście w ten sposób. Tak, przygotowanie pary i wrzutka. Tak, natomiast ten sam przypadek na plecach, dokładnie ta sama sekwencja, czyli schowam narożnik, obrót i wrzutka. Warto zwrócić uwagę na takie przypadki, kiedy krawędź siedzi w slocie, a róg jest u góry. I to są takie przypadki bardzo ciekawe, dlatego że możemy kostkę złapać w dowolnej orientacji, ponieważ niezależnie od tego, jak złapiemy, zauważmy, że, że ta krawędź zawsze jest dobrze zorientowana, jest dopasowana do centrum. I na przykład ten przypadek na rękę prawą wykonuję powiedzmy w ten sposób, tak? Ale na rękę lewą już na przykład wykonuję w ten sposób. Tak? Na plecy mogę wykonywać też dokładnie wykonując te same sekwencje, tutaj do pary i wrzutka, do prawego i teraz do lewego, na, lewy, na lewego slota też inna sekwencja i też zauważmy, że niepotrzebna jest rotacja, ponieważ kostka jest cały czas w dobrej orientacji. Ten przypadek na przykład ma takie u mnie rozwiązanie. Tutaj tych rozwiązań, jeżeli się znamy te zasady F dwa L, a w szczególności dobrze umiemy złapać kostkę dobrą orientacją, to mamy bardzo dużą swobodę robienia czy wymyślania rozwiązań na te przypadki. Jednakże no, oczywiście zawsze warto sprawdzać to z jakimiś listami algorytmów, tymi listami, które mają przypadki podstawowe i później sobie próbować przełożyć. No i tu dochodzimy do odpowiedzi na pytanie, jak się tego nauczyć. Zasada jest w zasadzie dosyć prosta. Zasada w zasadzie jest dosyć prosta, mianowicie trzeba po prostu eksperymentować i po prostu próbować sobie przekładać te przypadki, czyli generujemy przypadek na rękę na przykład lewą, odwracam sobie kostkę, żeby mieć slot z tyłu i próbuję to w jakiś sposób rozwiązać, najlepiej powtarzając te ruchy, które są z, z przypadku podstawowego, ale przekładając je tak, żeby było przodem na tył, tyłem naprzód i tak dalej. To są takie ćwiczenia, które bardzo mocno <clears throat> wyrabiają wyobraźnię i w momencie, kiedy od-, załapiecie, o co tutaj chodzi, w zasadzie problem przestanie istnieć, a reszta to już tylko wprowadzanie tego w ułożenia, no i swobodne korzystanie z tego.
Więc teraz wróćmy do pytania, czy do odpowiedzi na pytanie, jak to ćwiczyć. Odpowiedź jest dosyć prosta. Jeżeli nasze algorytmy są oparte na tych rozwiązaniach, czy nasze rozwiązania F dwa L oparte są na algorytmach i te algorytmy są optymalne, czyli w grupie L U, R U, to ćwiczymy to bardzo prosto, mianowicie generujemy sobie przypadek i próbujemy ten przypadek rozwiązać, wykonując te same ruchy, ale na przykład na plecach, tak? Tutaj wygeneruję sobie może inny przypadek, o, na przykład coś takiego, tak? I teraz ten przypadek rozwiązuję, mając slot na plecach, wykonuję dokładnie te same ruchy, które na przykład robię, wykonując moją sekwencję rozwiązania. Może się to wydawać trudne, oczywiście robimy to w solwach niemierzonych, ale jest to kwestia moim zdaniem tylko odblokowania pewnej wyobraźni. W momencie, kiedy załapiecie, o co chodzi, no pójdzie wam to jak z płatka i w zasadzie te sloty na plecy przestaną mieć, być problemem, będziecie swobodnie wrzucać czy taki przypadek, czy na przykład taki przypadek i każdy dowolny inny przypadek. W opisie macie całą listę, czy link do playlisty z F dwa L-ami, z tymi przypadkami takimi podstawowymi. Kiedyś zrobiłem filmy na ten temat. W komentarzu możecie się podzielić oczywiście swoimi uwagami, spostrzeżeniami, rozwiązaniami i tak dalej. No i co? I to w zasadzie wszystko z mojej strony. Bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, na razie i pa.